Ej, y, może by od razu byś nam pomógł z tymi czołgami na tym, na tym
No, kiedy? Mówcie.
Pięć, cztery,
C, bo jak nie ma...
Pięć.
trzy, dwa,
Dwa, jeden, już, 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 już.
Dobra, Jestem.
Jet go.
Z czym wam pomóc? Gdzie? Spotujcie, spoty proszę.
Dobra, na pewno na C będą będziemy potrzebowali pomocy z tymi czołgami.
Sorry, nie doradzam. Zeta to się nie boję, także. Jadą czołgi z respa, to będę je gnoił na respie od razu, czekaj.
Dobra, dobra.
Dajesz.
Może zaznaczę.
Rozpierdol ich wszystkich.
Nie mogę zaznaczyć go. Od Jetu nikt nie lata w ogóle już, czekaj.
Odpuścili sobie, czyli infantry jadą, chłopaki.
Oba tanki są na D.
Jeszcze lepiej jak dla mnie.
Dwa czołgi na D.
Jeden przejmuje D,
Wysokość D teraz.
Obity, ostro.
Dobra, mi się kręcą res.
jeden jedzie na C.
Jeden zużył obronę, obity za sześćdziesiąt.
Reszcie D.
Ej.
Kurwa, na mnie.
Jeden jedzie do nas, Witek.
Czołgi lewą stroną na C, lewą stroną C.
Ten obity na górkach, zużył obronę, świeci się na czerwono.
Dobra, Fly od razu się przygotuj na
Jedzie od lądowiska.
Piechota tu jest na- na
respa na helikopterze.
Tak, Jestem.
Yy, uważam na razie na helkę, nie respię się.
No, dobra.
Na dole jest jeden.
Yy, laga miałem, rozbiłem się.
Ale miałem laga.
Ja też
Dostał jeden, le, jeden leży B.
Ej, co to jest?
Cały serwer zlagowało.
No.
Nie, nie.
Czy co?
No mnie też.
Mnie, te, mnie też.
Nie, nie, było po pierwszym killu już chyba.
zlagowało.
Dobra. Ej, grajcie, bo przecież...
Czołg przed nami.
Gramy, gramy, pany.
Ej, co to ma być? Za serwer jakiś gówniany.
Gramy, gramy.
Do góry, do góry.
Ale dobrze jest, ja nic nie mam, ej.
Pelotkę na B wziął.
Spawaj, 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 Roxor.
Tu jest.
Boże, jaki ja nie żyję jak coś.
Tu są po lewej, Witek.
Jet, jet, jet,
Bijcie go sami, bo ja nie żyję, znoicie go, dacie mu radę, spokojnie.
Ło.
Eee, Na B, na
Nawet tanka, nawet tanka.
Jet.
B jest kilku.
Zaraz jeszcze raz dostanie.
Ej, on wyskoczy zaraz z tego jeta.
Prawa strona, R P G.
mają.
Pelotkę mają na B, uważaj.
Dostał.
Yy, Szymek po prawej piechota.
Dobra.
Pelotka flyu.
Pan w ścianę, za, za śmietnikiem jest.
Ja jadę.
Pelotkę na B. Mamy.
Szymek, ja na B jadę.
Dobra, dobra.
Na, na pelotkę dawajcie.
Ja tu zostaję.
Czołgi na pelotkę niech jadą, a nie stoją.
Dobra, dobra. Ja przejmuję D na razie.
Plecy są R P G.
Zaraz ci pomogę z tym jetem, już chłopaczek sobie nie pomoże.
Manewruj, manewruj.
Tu w budynku chyba jest.
Jest, jest W budynku, w budynku jest.
Dobrze. Spokojnie.
W ścianę, w ścianę. Leży, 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 dobra.
Ile minut minęło? Ten, bo- Lata jeszcze tym jetem?
Tak.
Zaznaczajcie go, bo na respem na czym zaznacz go.
Jedna dostała, druga dostała, nie ma jeta.
Ej, wyjście z punktu.
Dobra.
<laughs> Boże święty.
Jeszcze tam jest chociaż jeden.
Vipera, Z Viperem sobie nie poradzi.
Jest pelotka, pelotka.
to już naprawdę.
Pelotka jedzie w stronę A.
wyjeżdża. T V-kę dawaj jej.
Tak.
Ustaw minę.
Nie, ona, ona będzie chyba pod
Kurwa,
co się stało?
talerzem kręciła.
Jest tu pelotka we mnie wali.
Trzymaj, trzymaj, bo to jest T V Book. Trzymaj, trzymaj to. To jest T V Book.
Dobra, macie...
T V baga mieliście, no nie piernic.
Piecho-
No.
Kirek podnosi na B.
Myślałem, myślałem, że o...
Nic nie widzę na razie.
Padłem.
Na B, na B dawaj.
Spotuj tą pelotę.
Jeszcze jest na D.
Info, pamiętajcie info.
Biegnę, biegnę.
Bez-
Piechota na B.
Spotuj pelotę.
Ej, spadło góry cztery.
A, tu jest piechota za tym płotkiem.
A gdzie z pelotką padła, czy nie?
Eee, czekaj. T V, ale to jest ich jeta? To było T V. Przecież oni ma, nie mają T V.
U mnie T V.
Znoiłem piechotnika na T
A.
Jeszcze jedno spadło.
Spawaj, spawaj, spawaj.
Spada cały czas.
B.
Spawaj.
E, leci czołg z respa.
Wjeżdżasz na B.
Spawaj, Roxor.
Dawaj go.
No patrz kurwa! No patrz,
Czołg jedzie.
Czołg down.
Nie możesz puszować, słyszysz, stoisz w miejscu, bo to jest kurwa
Czołg leży.
Lewa strona, na, na daleko lewa.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Coś jest, coś jest zlagowane chujowo.
Nie ma, czysto.
Podnoszę, podnoszę.
Co was zabiło?
Prawa strona.
C się respimy. Zabierają C.
Idą od D. Od D piechota idzie.
Czołg, czołg z respa.
Czołg jedzie.
Tak, oddaj.
Jedzie.
Piechota od D.
Go zajadę do tyłu.
R G używają.
Znowu w linii wleciałem, jaki to jest ścierwo.
Czołg przejechał główną drogą.
dwadzieścia czołg dostał.
Oznaczony.
Nie oznaczony, bo nie mogłem go oznaczyć.
Na C, na C wszyscy.
Pomoc na C.
Już jadę.
Uwaga.
Zdjęty, za skałą.
Dobra, Jeszcze
Nie ma, nie ma.
Ja kryję lewą, Witek.
jest za bramą.
Spotujcie na C, co tam widzicie.
Leży, leży.
Piechota na C, wszyscy na C.
Dobra, już lecimy.
Ja
Dobra, jadę na C.
Nie wszyscy, bo przejmą B, niech ktoś zostanie tu.
wyczyściłem wam te, znaczy, Rozwalę wam budy.
Dwóch piechoty na C.
No ja już biegnę, wszyscy pobiegli.
Helka się zrespiła.
Helkę, Helkę wzięli. Wyskoczył.
Dobra.
Już po.
Gdzie jest?
Ja już ją mam.
mają Cholera.
Spokojnie.
Jeden leży
Helka zniszczona, tak?
Ile Ludzi dużo.
Jeden leży.
A, A, panowie, A.
Alka teraz leży.
Padłem.
Zrespiłem się też.
Dobra, Witek, Witek.
E, budynek tam, ten, ten, tam dalej.
Odjedź, odjedź trochę. Ja tu jadę.
Uważaj, bo tu dużo piechoty po prawej, uważaj.
Gdzie ta piechota?
No właśnie o to chodzi.
Spotuj.
Tutaj wali, dobra.
Wy czołgi zajmijcie się lewą stroną, my tu prawą wyczyścimy piechotą.
Dobra, A ściągamy. Nie, jeszcze nie.
Dwóch, dwóch jeszcze.
Jet. Dogfight.
Trzech, trzech na A.
Zaznacz, zaznacz.
Jadę.
Wszyscy na A teraz, piechota na A.
Tak, kręci, jakie bombki.
Jeden czołg niech pojedzie na A, drugi niech zostanie może.
Dobra, mogę jechać.
Jet leży, wyskoczył z jeta.
Renzo, Renzo, dawaj, skakuj.
Jeden Na A jest trzech.
Lecimy tutaj.
Dobra, czekamy na, na Jeta, na,
W kontenerze jest jeden.
Dob Dobra.
na Helkę.
Dobra, piechota już jest na A.
Na drodze tej głównej.
Piechota na B.
Jest kontenerze.
Jeden leży na A, to uciekał.
W kontenerze czysto.
Piechota na B.
Niech ich dwóch zostanie może.
Czołg na B. Jeden czołg z naszych na B.
Odsuń się.
Dobra, jadę.
Droga,
Sorry, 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 Kirek.
Razem z częścią piechoty.
Dobra, dobra, dobra.
Pojedzie.
Czołg
Dostał od razu w papę czołg, jak się respił.
Nie wywaliło za tego, za ten kile. Pelota.
Drugi czołg na D może pojedzie.
Pelotka.
Nie mogę ci podnieść.
Czołg dostał od razu na respie.
Dobra, fajnie.
Lećcie B, wszyscy B, piechota, dobra, i B teraz.
Wyprzedźcie ich ruch, niech jeden czołg może na D poleci. Od razu.
Czekam, przejadą, przejadą tamten, spokojnie. Jeden asekuruje C.
Witek po swoich jeździ.
Przejechałem? Nie.
Przejechałeś.
Przejechałeś.
Dobra.
No bo jak oni biegają, kurde, nie wiem, kto biega tak.
Nie no, nie no. Nie ma, roz nie ma rozmów.
Wychodzi.
Dostanę Stingera.
Jest, jest na górze.
Góry jest.
Jest spotowany górą.
Pelotkę chyba mają.
Czołg na B wjeżdża.
Dobra, B.
Rozbiłem się od Stingera.
Spawaj, spawaj, spawaj.
Gdzie jest ten czołg?
Są na na B.
Góry.
Wjeżdża. Dostał raz.
Czemu pelotki potraficie zniszczyć?
Ma spawacza chyba.
Ej, czemu-
Dobra, byku cisza.
Nie ma spawacza.
Zeskoczył.
Gościu wyskoczył z czołgu, tam biega.
Chłopie, pelotki Dostałem rakietki od pelotki się rozbiłem.
Byku, cicho.
Misiek plecy masz, misiek plecy.
Ścierwo.
Dwóch tam jest ich.
Jeden padł.
Czekaj.
Jeden zdjęty, drugi zdjęty.
O kurwa.
Jeszcze jeden.
Sorry, sorry, Roxor, sorry.
Zabity.
Spoko, spoko.
Dostałem.
Na C jest.
No,
Są na talerzu.
Daj, no, wycofaj się, wycofaj się.
B.
Za nami dwóch.
Za C, za C.
Jeden padł.
Na C jest
Tam jest chyba jeszcze jeden za koparą.
Nie, chyba już
Dwóch na B.
Dwa dedy z nimi to jest porażka dla mnie.
Odsuńcie się. Ja tam jadę na D.
Ja cofam na C.
E, Jet na nas leci.
R P G.
Po prawej było, widziałem.
Jest przy, przy
O,
Budynek chyba.
żurawiu.
Spotujcie go, nie? Nad respem jest teraz, spotuj go.
Ja zaspotowany.
Dobra, i dawajcie na D, zamykamy ich znowu.
Budynek.
Jet na was.
Leży.
Dostał. Za trzydzieści.
Dobra, zawracaj. Nie. Kurwa, nie mamy go spotować nawet.
Pierwsze piętro jeszcze.
Lewa, lewa.
Chowaj się, chowaj się!
Nie ma go po lewej.
Good cheats!
Ląduj, ląduj, ląduj.
Staram się, staram się.
Góra, góra, góra.
Ej, good cheats.
Oni są wyż, gdzie to jest
Ktoś ma.
Gdzie?
wejście, kurwa.
Jest drugi budynek.
Nie dałem rady.
E, cały kontener.
Stinger was zabił, no nie mam pytań.
Kład, kład, kład.
No, ale dostaliśmy wcześniej od Jeta.
to ja, to ja.
Szymek, kład.
Info! Kurwa, pany, bo się rozprężyła atmosfera, info!
Dobra.
Następny leży D.
Leży.
D bierzemy.
Dobra, mam jeta i...
Czołg na C wjeżdża. Na, na B.
Od nich piechociarz jest na A jeden.
Tak, widzę.
Biegnę na B.
Ej, nie komentujcie go.
B.
Nie komentujcie tego.
Nie odzywamy się.
Czołgi pelotka na B.
Jakiś nienormalni oni są. Czołg z respa idzie następny.
Eee,
No jego.
E, Witek, poczekaj na mnie i pojedziemy we dwóch.
Dwa czołgi na Czołg, nie, czołg na B i pelotka.
na... Albo- Tak.
Ja jestem na C na razie.
No, uważaj tam.
Na A jest dwóch gości.
Po, pomóż na A.
Czołg z respa leży.
Eee, na konstrukcji.
Pelotka mi gnoi. Gnoi mnie z pelotki.
Jest tam jeszcze jeden, jeszcze jeden tam
Ale wy... A pierniczy was.
Ej, pomu pomóż na A.
Róbcie screena. Ktoś robi, robi screena, mają digla.
Ja nagrywam wszystko.
Ale jest tak to wygrywamy.
Digla mają?
Tak.
Tak, z digla zabił koleś.
A,
Ja wszystko nagrywam, nie?
No i to jest minus pięćdziesiąt ticketów i tak to wygramy.
Spokojnie.
Pelotkę zabijcie, Jezu.
Także.
Dobra, spoko.
No wiem, ale wiesz, o co chodzi. To na przyszłość pokazuje, że
No.
W razie czego.
E, Witek, jedź na A, ja za, powinien tam do ciebie dojechać już, bo ja zaraz powinien mieć ten.
Dobra.
Na C przejmują.
Dobra.
Jest oznaczyłem.
Jesteś na C, Szymek?
E, Nie, ja jeszcze czekam na czołg, bo ja zginąłem od C cztery, wiesz?
A możesz powiedzieć mi, jest ich
To czekaj, ja się cofnę na C.
No, wróć na C.
pelotka, gdzie ona jest i czy jest w ogóle, bo to nie wiem, czy to jest problem.
Chyba nie ma.
E, w budynku fly
Nie ma.
No chyba nie ma, tylko że mnie zabiła właśnie.
na, na wskroś.
Helka jest do wzięcia.
Dlatego mówię chyba.
Nie ma helki.
Helka jest do wzięcia.
Jest nasza.
Nie mam ammo na czołg.
Tak, dobrze.
Dobra, zabił mnie.
Uważaj, po prawej jest piechota.
Wiem, wiem.
Czemu czołga nie bierzecie?
Tam.
Czołg jest już.
Idzie fly?
Na C.
Jest, dawaj, dawaj.
Ej, wyrzuciło mnie. A słuchajcie, normalnie, tak?
Dobra, gramy i jak
Jak wyrzuciło, to wracaj.
No, wchodź, wchodź.
No, no.
Pelotka, uciekaj, uciekaj, Sejno, uciekaj.
Co jest pelotka, no to...
Mam czekać czy przyjechać?
Nad bazą.
Nie, Roxor, jedź, ale powoli. Znaczy powoli, no uważaj.
Okej, okej.
Tutaj do góry, do góry, up, tutaj do góry.
Dobra, z R P G mi wyjebało coś.
Czekamy na byka.
Ja już, ja już zaraz rozprawię z nią.
Pirex R P G nie masz?
A przejmij, co jest?
No nie, skończyło mi się
Czołg na A, Czołg na A.
Dobra, już tutaj przybiegłem. Dostałem.
Jet.
Nie, bo oni tu na C ciągle są.
Kurwa, Sejno!
To ty chcesz?
Na lewo!
Podajdą. Piechota idzie od A.
Stary, kurwa, ogarnij.
Teraz na mnie.
No miałem trzymać.
Nie był.
Sejno, chłopie!
Nie, z R P G bo nie strzelają piechota, nie debile, nie?
Gdzie ta pelotka, zaznacz?
E, Przy ich respie, przy ich respie!
W ich bazie jest.
Przy ich respie.
W ich bazie.
Co za ciota na respa pelotką uciec, to już naprawdę.
Dobra, tu respie na C widzę, że, widzę, że biorą.
T.
Bo dużo ochrony jak coś.
Na jeden pocisk jest nawet.
Nie mam, no nie ma, tym ci nie pomożemy, nie pomożemy. Sejno, pilnuj tamtego. Helki.
Cześć, się z jetem muszę...
Przy rurze.
Pilnuję.
Braxor już, pra już prawie wbijam.
Po co na mnie lecisz, idioto?
Nie ma czołgu na B. Jest piechota.
Potrafisz przecież.
Dobra, jestem.
Śmieciu głupi.
Dawaj, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Tylko panu, dobra?
A tracimy.
Jest piechota.
Dwóch ich tutaj
Jet dostał...
Po, dru po drugiej stronie.
Przed nami są dwie, dwie miny, dwie miny.
Pad jeden.
Ściągam, ściągam, A, ściągam.
Miny, miny.
Wyskoczył z jeta.
A myślałem, że gdzieś tutaj.
Tu jest po lewej Witek.
Dobra,
Jeszcze jest jedna, jeszcze jest jedna.
Widzę.
Na górze jest, na wiacie.
Mina, mina, czekaj.
Mam, mam.
Wiem.
Zabity.
Zgnoił mnie tą pelotą.
Z tyłu jest Javelin.
Jaki cover, Boże.
W, ty, w tym małym budyneczku.
Yy,
No, a, Dawać A.
Jedzie jeep, jedzie kład, kład.
Ej, piechota, zobaczcie.
Zabity.
Czwórką pewnie.
Zabity.
Czołg jedzie na B.
Jeden.
Czołg B.
Tak.
Czołg na B jedzie.
Co z Helką? Sejno?
Yy, jeszcze jej nie ma.
Czołg B.
Może byście tak klikali, a nie.
Dostałem.
Jest zespotowany.
Czekam na dal.
To ma A C dwadzieścia, a A C dwadzieścia jeden można, nie?
Tak.
Tak, można.
No można.
Czemu oni się wszystko pytają?
No i czołg oznaczony.
Właź na dół.
Tu jest jeden typ za budynkiem.
Padł czołg.
Dobra. D.
Helka do wzięcia.
Gdzie?
Sejno, będę przy tym przy A.
Bierzcie tą helkę.
Dobra, lecę.
D biorą, D biorą.
I pelotkę zniszczcie.
Leży.
Dobra.
Albo chociaż T V-kę jej sypnijcie, bo ja nie wiem.
D. D.
Tak, zaraz moment.
Stoi na respie i do Centuriona mnie oznacza.
Yy, wale-
Jestem opie... Jestem
Kład jedzie.
Kład na D.
Widzę.
Pelotka na respie, pelotkę mają na respie u siebie.
Będzie jechał główną.
To czołg uderzasz pod nią, chłopie, bliżej ją.
E, Z tyłu mamy kłada.
Weź tu
Dobra, fajnie. To nad A, nad A.
Nie ma.
Siadł z niego koleś.
Pelotka uciekła.
Pierwsze piętro namierza Javelin.
Dobra, ja się schowam za konstrukcją.
Dobra, ja jestem D.
Leży. Jeszcze koło koło jeden R P G.
Pelotka dostała hita.
Czołg z bazy wyjechał.
Dasz radę zrobić ten?
Po pelotce, po pelotce.
Spawaj, spawaj, spawaj.
Dobra.
Dobra, na czołg.
Potrzebna pomoc czołgiem. Od ich respa.
Za C, za C, za C.
Wjeżdża na D.
Heli pomóż z czołgiem.
Gdzie jest nasze?
Helka, pomóż z czołgiem, a nie odlatuj gdzieś, chłopie, co ty robisz?
Dobra, stój tu, stój tu.
Tyciuch podnoszę.
Ciężkie ma.
No.
Rozwal go. Ciężkie zrobiłem.
Kład na B jedzie.
Szkła na was, C cztery.
Dobra, przejechał dalej.
Koleś zabił mnie.
Spadłem na...
No teraz, teraz masz taką broń stacjonarną, że ja pierdolę.
D.
Czołg jedzie prawdopodobnie na C.
I ty mamy co?
Na C jedzie kład.
Jet.
Kład z respa i jet.
Trochę bity, dobra.
Wyskoczył. O!
Wyskoczył, wyskoczył, wyskoczył.
Sorry.
Jest tutaj- Na moim, na moim trupie jest w blaszaku.
Co to ma być, napisał koledze. Zgnoiłem na kładzie z Zeta jak jechał.
Leży.
Irek, czemu żeś mnie zabił?
No bo
Jeszcze jest jeden po prawej.
Tak blisko stałeś.
Dawaj flyer, rozpierdalaj.
W baraku, dwóch w baraku.
E, nie mam, nie mam nic, wiesz?
Dostał ten z blaszaka? Dostał.
Tam by dwóch było.
Czołg.
Na dole.
Na dole ta.
Na dole, na dole.
Dobra, zeskakuję, bo jeden podbiega.
Czołg na respie.
Aktywna.
Dostał trzydzieści.
Jeden wchodzi, jeden wchodzi do budynku.
Dostał diwiką.
Mój.
Uważajcie.
Eee, Po prawej stronie czołgu
Dwóch, dwóch w budynku.
O, jeden jest
Leżą, leżą.
Dobra, jest,
próbuję R P G.
Brawo.
Dobra.
Gnojowa. Tym razem nie poszło mi, no ale przez, przez laga się rozbiłem.
No. Gdyby mnie nie wyrzucili, Nie był na końcu.
Gdyby nie było tego laga, to bym na początku latał i miał do zera, no ale cóż poradzić, lecę w ziemię i lag.
No jakby mnie też nie wyrzucili, to.
No,
Jak chcecie